Siemanko, siemanko, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy robili kolejną tier listę. Tak, ym, było takie cringe'owe wejście, powiedzcie, jak się wam podobało. Yy, no a my idziemy do robienia tier listy legendarnych kart w Clash Royale. Były ewolucje, polecam obejrzeć. Yy, no a dzisiaj będzie moja szczera opinia na temat legend. No i dobra, zaczynamy. Yy, a, jeszcze sprostowanie, mamy tutaj, jak widać, trzy ewolucje. Te trzy ewolucje legend będziemy porównywali ze sobą osobno od reszty legend. I tyle. Dobra, Log. Ym, co tu dużo mówić. Log, jak wiecie, przeszedł masę, kurwa, nerfów. Ale czy to coś zmienia? Log to jest chyba nadal najbardziej O P spell, szczególnie jak Vinesy zostały znerfione. No ja uważam, że jest to S karta ogólnie, no i S legenda. No jakby, mówmy się, Log to Log, co nie? Dobra, Princess. Ech, znowu mogę być trochę bias, bo jestem graczem Logbaita. Princess nie jest już taka dobra jak kiedyś, to na pewno. Jest masa kontr w mecie regularnie. Deków, gdzie Logbait jest kiepski. Ale uważam, że nadal jest to mega dobra karta i zasługuje na te A. Najwyżej później zmienimy. Miner. Nerf Miner. Nie, stop. Ym, no cóż. No Miner to jednak Miner, co nie? Zawsze dojdzie do wieży, zawsze macie praktycznie gwarantowany damage. To czy przeciwnik się obroni, czy nie, to jest loteria. No Miner to jest S tier karta. Sądzę, że nawet w tym momencie wyżej niż Log. Tak, pokuszę się o takie stwierdzenie. Ice Wizard. Ice Wizard to kolejna bardzo dobra karta i bardzo dużo używana w dekach. W sumie z Mighty Minerem, z Minerem, z Graveyardem, z X-Bowem, z Mortarem. Też S tier. By powiedziałbym, że tuż za Logiem albo nawet na równi. Dobra. Mm, Royal Ghost. Royal Ghost to karta bardzo dobra, ale w sumie ostatnio poza jakimiś okazjonalnymi bridge spamami jej nie widzę. Sądzę, że w tym momencie jest to po prostu solidna karta, ale w porównaniu do tych kart dałbym ją do B tieru. Bandit. Bandit, no Bandit jest ok kartą, ale no również poza okazjonalnymi bridge spamami jej raczej nigdzie nie widać, co nie? Powiedziałbym, że niżej niż Royal Giant, kurwa Royal Giant, Royal Ghost. Eee, Fisherman. Hmm. Fisherman z pewnością A tier. To jest bardzo dobra karta, tylko trzeba umieć ją grać. Wiecie co, muszę chyba moją ukochaną princeskę zrzucić tier niżej, bo Fisherman według mnie zasługuje na to, żeby mieć naprawdę wyższą i lepszą pozycję, co nie? Bardzo dobra karta wsparcia. Potrafi naprawdę zniszczyć całe pusze przeciwnika i aktywować King Towera. Nie King. King Towera. No. Inferno Dragon. Zwykły, bez ewolucji. Powiedziałbym, że w tym momencie jest to średnia karta. Dałbym ją na końcu B tieru. Tak. Po prostu, no nie widać jej za bardzo, nie ma za bardzo użycia zwykły Inferno Dragon. W przeciwieństwie do ewolucji, którą dajemy do tieru S. Jest to moim zdaniem najlepsza ewolucja legendarna z tych trzech. Została trochę przyćmiona przez ewolucję Baby Dragona, ale teraz zobaczycie, że naprawdę Evo Inferno Dragon wróci do łask. Yy, Electro Wizard. Electro Wizard był kiedyś kartą chujową, nie oszukujmy się. Znaczy wiecie, kiedyś, kiedyś to było P, co nie, ze starych czasów. No. Yerba Mate polecam. Kiedyś był O P. Później był chujowy. Teraz jest, bym powiedział, że zbalansowany. Zbalansowany i ląduje do B tieru. Bo, no wiecie, obojętnie co zrobicie, one shotuje wszystkie spiryty. Kiedyś można go było bardzo łatwo skontrować. To powoduje, że jest naprawdę jakimś zagrożeniem nawet goły Electro Wizard dla waszej wieży. Dobra, Feniks. Feniks również lata świetności ma za sobą. Powiedziałbym, że to jest teraz średnia karta na poziomie pozostałych. No i tyle co nie. Magic Archer. Magic Archer niestety absolutnie wypadł w tym momencie z obiegu. Powiedziałbym, że C tier niestety no, no w obecnej sytuacji w Clash Royale granie Magic Archerem to wymaga albo mega skilla, albo kurwa przegrywasz, co nie? Bywa. Lumberjack. Zwykły Lumberjack, chamska midladerowa karta. No ale trzyma poziom, co nie? Trzyma poziom. Powiedziałbym, że na czele B-tieru. No i oczywiście Evo Lumberjack y, A-tier. Według mnie nadal bardzo dobra ewolucja, pomimo tego, że nie jest taka <laughs> przepierdolenie broken jak kiedyś. Yy, Night Witch.
Night Witch sądzę, że to kolejna karta, która wypadła z obiegu. Naprawdę widać ją tylko w jakichś dekach z golemem i elixir golemem. No ale uważam, że jest to naprawdę kiepska opcja, szczególnie jak mamy do wyboru Evo Witchkę oraz yy, Mother Witchkę, co nie? Mother Witchkę umieściłbym w B-tierze, gdzieś tutaj. Jest to naprawdę dobra i śmierdząca karta. Yy... Jezus Maria. Ram Rider. Ram Rider. Ram Rider według mnie cały czas... Oj, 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 oj. Cały czas zajebista karta. A tier. Nadal szarżuje mega szybko. Usunęli chyba ten bug, że, że po prostu nawet jak nie dotknie wieży i szybko zacznie robić szarże, to przypierdoli. Ale still bardzo dobra karta, bardzo dobry win condition. Polecam. Graveyard. Graveyard na topie, oczywiście. Cały czas na topie. Graveyard jest chyba zawsze w mecie. Tyle wam powiem. Goblin Machine. Jak ja tej karty nie znoszę. Nie jest już taka dobra, jak była jeszcze przed chwilą, ale na A tier zasługuje. Najbardziej toksyczna, zjebana legenda, ale nic nie poradzimy. Sparky. Sparky sądzę, że C tier albo nawet D tier. Szczerze mówiąc, raz na sto gier zobaczę Sparkiego w deku z Goblin Giantem albo ze zwykłym Giantem. No ale umówmy się, raczej to jest jakaś troll karta, którą niewiele da radę zdziałać. Bardzo łatwo jest się przed Sparkiem obronić. Spirit Empress. To mnie dziwi, bo to jest nadal mega O P legenda, która została z dupy zapomniana przez wszystkich graczy. Tak szczerze, kurwa, dlaczego? Nie wiem. Ale jest to S tier, moim zdaniem. Nie wiem, czemu ludzie jej nie używają, co nie? Dobra. Mega Knight. Nie mam ochoty znowu gadać o Mega Knightie. No ale muszę przyznać, że jest to karta, która no, no święci triumfy. No, można ją hejtować, można mówić, że jest dla nubów i tak dalej, i tak dalej, no ale święci triumfy A tier. Yy, Evo Mega Knight. Wrzucimy ją do S tieru. Znowu, można ją hejtować, można jej kurwa nienawidzić, ale jak przyjdzie co do czego, to wam obroni cały push na midladerze. Niestety, taka jest rzeczywistość. I wreszcie Lava Hound. Moim zdaniem to jest kolejna karta, która całkowicie wybiegła z obiegu, ale są entuzjaści, dlatego wyląduje na końcu B-tieru. No i tyle.
Dobra. Dziękuję za oglądanie. Miłego dnia Wam życzę. Siemano. I dajcie znać w komentarzach, yy, jak Wy byście ułożyli ten tier list i co sądzicie o moich ułożeniach i moim posortowaniu legend. Siemano, miłego dnia.